Te nasze spotkania służą temu, żeby człowiek się nie czuł samotny, nie czuł samotny, bo to zabija każdego jednego z nas. Nie ma gorszej rzeczy jak samotność, bo po prostu można wytrzymać dzień, dwa, tydzień. Ale jak to trwa i człowiek widzi swoją beznadzieję i widzi, że poprawy nie ma mimo starań, to zaczyna się wtedy w głowie nieciekawie dziać.
To właśnie samotność najbardziej dotyka inwalidów, rencistów i emerytów. Naprzeciw wychodzi im oddział Okręgowego Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Kańczudze, który w czwartek 9 maja zorganizował obchody Dnia Inwalidów.
Co roku jest organizowany Dzień Inwalidy i Dzień Seniora. Wiadomo, że ludzie się spotykają. W tej chwili to każdy tak, przedtem wiadomo, sąsiad do sąsiada przychodził, jakieś tam wiadomości były, a w tej chwili to tak każdy przed telewizorem, przed komputerem i tyle. A tak jak nasz zespół Ala Babki, Ala Dziadki, co tydzień mamy próby, więc co tydzień się spotykamy. No i wiadomo, że są informacje takie na żywo, rozmawiamy, a nie przez smartfony czy jakieś inne komunikatory się porozumiewamy.
Świętowanie miało miejsce w Ośrodku Kultury Miasta i Gminy Kańczuga. Po części oficjalnej, podczas której głos zabrali zaproszeni goście, zespół kabaretowo-wokalny Ale Babki, Ale Dziadki wystawił program artystyczny, którego motywem przewodnim były kapelusze. Gościem Dnia Inwalidy był pochodzący z Kańczugi starosta powiatu przeworskiego, który podkreślał, że jest to niezwykłe wydarzenie.
Taka uroczystość jest wskazana praktycznie w każdej gminie. Jest to moment, gdzie ludzie, emeryci, renciści mogą się po prostu w normalny sposób spotykać, rozmawiać, spotkać się z władzą lokalną, z radnymi, przekazywać sobie informacje. To jest bardzo ważne wydarzenie.
Podczas spotkania do burmistrza miasta i gminy Kańczuga skierowane zostały propozycje, aby zorganizować zajęcia dla emerytów, rencistów czy inwalidów, niekoniecznie tworząc dzienny dom opieki.
Propozycja jest bardzo dobra. Ja jestem bardzo otwarty. Są nie jedno pomieszczenie jest tutaj, gdzie na pewno te osoby będą się mogły spotykać i realizować swoje pasje. I dobrze, że takie pasje mają, a przy okazji zadbają o swoje zdrowie i o wigor.